Zaproponowałam, że zaopiekuję się domem mojej siostry, podczas gdy ona i jej mąż będą uczestniczyć w tygodniowej konferencji w Brukseli. Wydawało się to doskonałą okazją do ucieczki, odłączenia się. Jej dom był przestronny, spokojny, otoczony zielenią. Tylko ja i cisza, przynajmniej tak mi się wydawało. Trzeciego dnia otrzymałam wiadomość. Liam wraca wcześniej niż się spodziewano. Skrócił swoje wakacje. Czy mogłabyś przygotować dla niego pokój gościnny? Liam, mój siostrzeniec, 2 lata młodszy ode mnie, wysoki, uroczy, z jasnobrązowymi, rozczochranymi włosami i oczami pełnymi ognia i spokoju jednocześnie. Studiował w Amsterdamie, a ja nie widziałam go od prawie roku. Fala niespodziewanego oczekiwania poruszyła się we mnie. Przyjechał późno tamtej nocy, po północy. Czas stukał w okna, gdy usłyszałam otwierane drzwi. Wszedł z plecakiem na jednym ramieniu, mokrymi włosami, oczami ciężkimi od zmęczenia podróżą. Gdy mnie zobaczył, uśmiechnął się szeroko, szczerze. Moja ulubiona ciocia, powiedział, obejmując mnie ciepło. Nie byłam pewna dlaczego, ale ten dotyk pozostał na mojej skórze dłużej niż powinien. Zostaliśmy w kuchni, rozmawiając. Opowiadał mi o Barcelonie, o imprezach, przyjaciołach, włóczeniu się po nieznanych ulicach. Jego głos dojrzał, a od czasu do czasu spoglądał na mnie w sposób, który ściskał mi serce. Może to była moja wyobraźnia, ale tej nocy, leżąc w łóżku, nie mogłam wyzbyć się sposobu, w jaki na mnie patrzył. Następnego poranka zszedł na dół w prostym t-shircie i dresowych spodniach, włosy nadal rozczochrane, twarz surowa od snu. Siedząc przy stole i popijając kawę, zauważyłam, jak często mnie obserwuje, jakby próbował przeczytać między moimi słowami lub poczuć coś, czego nie powiedziałam. Po śniadaniu wyszliśmy razem do ogrodu. Ja wyrywałam chwasty z rabaty kwiatowej, a on pomagał usuwać gałęzie, które spadły w czasie burzy poprzedniej nocy. Było coś uspokajającego w dzieleniu się cichymi, fizycznymi pracami. Od czasu do czasu nasze spojrzenia się spotykały, krótkie, naładowane znaczeniem, które mówiły więcej niż słowa. Zaoferował, że przytnie pnące róże. Patrzyłam, jak sięga w górę, koszulka delikatnie przylegająca do pleców i na moment musiałam odwrócić wzrok, bojąc się, że moje myśli mnie zdradzają. Później razem gotowaliśmy obiad. Żartowałam z jego umiejętności krojenia. Oskarżył mnie o perfekcjonizm, gdy wytarłam mu kroplę sosu z policzka palcem. Spojrzał na mnie, naprawdę spojrzał. To trwało zbyt długo, a żadne z nas tego nie wspomniało. Jego wzrok pozostał na mnie na chwilę po tym. Nie uśmiechał się, po prostu obserwował, jakby uczył się czegoś nowego o mnie.
Tego wieczoru zwinęliśmy się na kanapie pod kocem i z herbatą, aby obejrzeć film. Nasze ramiona od czasu do czasu się dotykały. Były chwile, kiedy czułam, że jego oddech się zatrzymywał, a mój też. Potem powiedział: Czy pamiętasz, jak zasypiałem na twoich kolanach jako dziecko? Uśmiechnęłam się delikatnie. Zbyt szybko dorosłeś. Utrzymał mój wzrok. Ale ty się nie zmieniłaś. Nadal jesteś piękna. Przez moje ciało przeszedł dreszcz. Nie ten, którego pozbywasz się machnięciem ręki. Ten, który osiada głęboko. Lekko się pochylił, kładąc swoją rękę na mojej. Powiedz mi, żeby przestać, szepnął. Nie zrobiłam tego. Przybliżył się, musnął mój policzek, potem włosy. Jego oddech był ciepły na mojej skórze. Nie było pośpiechu, żadnego przekroczenia, tylko napięcie, szczere, powoli żarzące się napięcie. Po kilku uderzeniach serca wstał. Dobranoc, ciocia, powiedział z delikatnym uśmiechem. Nie spałam tej nocy. Następny dzień czuł się tak samo, ale wszystko się zmieniło. Każde słowo, każdy wzrok miał nową wagę. Spędziłam godziny, unikając go, udając, że porządkuję ogród, organizuję stare papiery, ale wciąż mogłam go czuć w powietrzu, w moim pulsie. Tamtego popołudnia przyłapałem go na szkicowaniu w notesie, który zawsze nosił ze sobą. Zapomniałem, że lubi rysować. Kiedy się zbliżyłem, szybko go zamknął. To nic, powiedział, ale uchwyciłem spojrzeniem rysunek mnie w kuchni nalewającej herbatę. Moje serce na moment zamarło. To nie było tylko dokładne, było pełne czułości, detalu, emocji. Tamtej nocy czytałem w łóżku, gdy usłyszałem kroki, delikatne pukanie. Jeszcze nie śpisz? Odpowiedziałem, że tak. Wszedł i usiadł na skraju mojego łóżka. Nie mogę przestać myśleć o zeszłej nocy, wyszeptał. Kiwnąłem głową. Ja też nie. Spojrzał na mnie, jego palce znalazły moje. To szaleństwo. Wiem, że nie jest to dozwolone, ale to prawdziwe. Zamknęłam oczy. Nie mogłam okłamywać samej siebie. Kiedy jego usta ledwie dotknęły moich, coś we mnie się rozpruło, bez pośpiechu, bez obietnic. Dwa dusze spotykające się w cichym ogniu. Leżeliśmy tam, spleceni, nie idąc dalej, tylko jego ciepło, jego oddech, jego palce przeczesujące moje włosy. Zdrifowałam w najgłębszy sen, jaki miałam od miesięcy. Następnego ranka miał śniadanie gotowe na dole.
Chciałem, żebyś się uśmiechnęła, powiedział. Jedliśmy w milczeniu, ale powietrze między nami było łagodniejsze, głębsze. Później tego dnia poszliśmy na spacer po lesie za domem. Ścieżka była błotnista i śmialiśmy się, próbując unikać kałuż. W pewnym momencie lekko się poślizgnęłam, a on złapał mnie za talię. Zatrzymaliśmy się tak na zbyt długo. Czułam, jak jego ręce mocniej zaciskają się wokół mnie, zanim puścił. Wszystko w porządku? Zapytał. Tak, dzięki. Kiedy wróciliśmy do domu, zaczęło padać. Staliśmy pod zadaszeniem przy tylnych drzwiach, mokrzy i bez tchu. Potem niemal mimowolnie odgarnął pasmo mokrych włosów z mojej twarzy. Nie rozmawialiśmy, nie musieliśmy. Kolejne dni mijały jak sen. Nie wspominaliśmy tamtej nocy, ale wszystko, każdy wspólny posiłek, każdy spacer, każdy uśmiech niosły ze sobą delikatną elektryczność. Pewnego popołudnia, leżąc na kanapie, objął mnie ramieniem w talii bez słowa. Pozwoliłam mu. Nie spaliśmy. Po prostu istnieliśmy razem, idealnie zsynchronizowani. Pewnego wieczoru, gdy siedziałam na huśtawce na werandzie, pogrążona w myślach, wyszedł i usiadł obok mnie. Czy żałujesz czegoś? Zapytał. Wzięłam głęboki oddech. Nie, nie żałuję. A ty? Pokręcił głową. Nigdy. Kiedy nadszedł dzień jego wyjazdu, poczułam ukłucie. Pakował się w milczeniu, powoli. Przed zegarkiem mocno mnie przytulił, długie objęcie, które powiedziało wszystko, czego nie powiedzieliśmy. Dziękuję za ten czas, za to, że jesteś, wyszeptał. Patrzyłam, jak odchodzi z delikatnym uśmiechem i burzą w sercu. Niektóre chwile się nie powtarzają, ale pozostają, wyryte w oddechu, w ciszy, w pamięci. Czy kiedykolwiek przeżyłeś coś, czego nie możesz nazwać, ale czego nigdy nie zapomnisz? Powiedz mi w komentarzach, to bezpieczna przestrzeń, gdzie historie są ważniejsze niż osądy. Podziel się swoimi myślami poniżej. Kliknij. Lubię to, jeśli jedna chwila kiedykolwiek zmieniła wszystko. Udostępnij ten film, jeśli wiesz, że pragnienie nie prosi o pozwolenie, po prostu się zdarza. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś, czego nie możesz wyjaśnić, ale czego nigdy nie zapomnisz? Powiedz mi w komentarzach. Tutaj nie oceniamy, czujemy. Kliknij. Lubię to, jeśli kiedykolwiek podążałeś za uczuciem silniejszym niż rozum. Udostępnij, jeśli uważasz, że pragnienie nie jest wybierane, ono cię znajduje.